Hej, hej, hello. Witam Was serdecznie po mojej krótkiej nieobecności, dlatego że miałam taki proces ze sobą, z przyjmowaniem i właśnie z tym do Was przychodzę dzisiaj, o tym, jak ważne w naszym życiu jest przyjmowanie. I teraz co ja bym chciała Wam powiedzieć odnośnie tego tematu. My z natury jesteśmy przyzwyczajeni do tego, to chodzi o nasze pokoleniowe traumy, sytuacje i w ogóle to, co nas uczono, że w momencie, kiedy my przyjmujemy, to my mamy coś dać w zamian. Czyli to jest pierwsza blokada, która powoduje brak przyjęcia. Dlatego, że we wszechświecie, w Bogu, jak tam chcesz nazwać siłę wyższą, jak to wygląda? Jeśli ty coś otrzymujesz, nieważne co to jest, czy to są środki finansowe, prezenty, nie wiem, obiad, kawę, cokolwiek, cokolwiek takiego, czy jakiekolwiek wsparcie, to może być też wsparcie, tak? No, bo dostajemy pomoc od wszechświata w różnej formie, nie tylko finansowej i materialnej, ale również wsparcie ze strony na przykład człowieka, który przyjdzie i pomoże, powie ci jedno zdanie, pani na ulicy, czy pan na ulicy, powie ci jedno zdanie i to zdanie spowoduje, że zmienisz swoje nastawienie. Czy, nie wiem, spotkasz fajną dziewczynę, czy fajnego chłopaka na ulicy, on się do ciebie uśmiechnie i nagle wow, jest, dzień się zmienia, tak? Zostałam widziana, zostałam zobaczona, zostałem zobaczony. I teraz dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w momencie, kiedy przyjmujemy, to musimy wiedzieć, że wszechświat, dając coś nam przez inną osobę, tak naprawdę Bóg nam to daje. I teraz dlaczego my nie mamy czuć się w odpowiedzialności za to, żeby zwracać te rzeczy, bo to jest podstawowa blokada przed przyjmowaniem, tak? Ktoś przychodzi, dajemy coś, później czujemy się w obowiązku, że my musimy oddać tej osobie te rzeczy, nie wiem, tę pomoc czy cokolwiek, tak, co otrzymaliśmy akurat od tej osoby. No i teraz dlaczego my mamy się tym nie zajmować? Bo we wszechświecie nie ma czegoś takiego jak dług. We wszechświecie w momencie, kiedy ktoś ci coś daje, znaczy, że ma wystarczające zasoby do tego, żeby ci to dać. I drugą rzeczą, on robi sobie miejsce na przyjęcie tego, co dał z innej strony, bo wszechświat nie zna pustki. Czyli jeśli ja coś daję, czy pomoc, czy wsparcie, czy finanse komuś, to co się dzieje? Ja dając, znaczy, że mam zasoby do tego, żeby to w tym momencie tej osobie dać. I co? I jak daję, to ta osoba, w zależności od tego, co daję, no to później, załóżmy, dam wsparcie, tak? Załóżmy finansowe. Czyli to znaczy, że zrobiłam w sobie przestrzeń na otrzymanie też wsparcia finansowego z innej strony. To może być kontrakt, to mogą być fajne możliwości, to może być możliwość biznesowa. W różnych sytuacjach może się to przejawić.
I teraz, dlaczego to jest ważne? Bo jeśli ja przyjmuję w radości, jestem we wdzięczności za to, co otrzymuję. I to samo mówię do Ciebie, kochany, kochana, żebyś przyjmował i przyjmowała we wdzięczności, co otrzymujesz, bo to są dary, boskie dary, boskie, nieograniczone możliwości, które płyną do Ciebie. I wiecie, Bóg działa. Bóg działa przez drugiego człowieka, czy wszechświat, czy wszystko, co potrzebujesz, kochany i kochana, dostajesz. Tylko wystarczy, że poprosisz. No i dobrze. I teraz, bo ja bym chciała jeszcze z tą energią przyjmowania trochę lepiej ją wytłumaczyć. I teraz co się wydarza, jak my przyjmujemy, wiedząc, że tak naprawdę to, co otrzymujemy, tamta druga osoba już dostaje zwrot, dlatego że zrobiła sobie miejsce na to, żeby to otrzymać. I teraz to jest w finansach, ale chciałabym, żebyście wiedzieli też, jak otrzymujemy pomoc, bo to jest ta sama energia, daję, otrzymuję. Czyli załóżmy, jesteś w trudności i spotykasz kogoś, kto aktualnie ci pomoże. Jego słowa, ta wypowiedź, ta rozmowa sprawi, że ty się zmienisz, zmienisz swoje nastawienie, zmienisz swoje podejście do tego. I co? Przyjęłaś pomoc. I teraz zauważ, że niekoniecznie zawsze musisz tej osobie tą pomoc oddać. Czasami, i tak w większości to działa, tak? Czasami jest tak, że dostajesz i otrzymujesz od tej samej osoby, ale też dzieje się tak, że w momencie, kiedy ty otrzymujesz, tak, tutaj otrzymałam tą pomoc, załóżmy, idę ulicą, miałam fajną rozmowę, ktoś zmienił moje nastawienie, wyshiftował mnie do radości, bo zostałam zauważona, jedno zdanie było bardzo fajne, tak, miło spędziłam czas i to wszystko, co było we mnie, zniknęło. No i to jest ta pomoc. Ale teraz co się dzieje? Ty zauważ, że ty też, jak otrzymujesz tą pomoc, to jest tak jakby dostajesz dar od wszechświata, gdzie ty też ją dajesz. Bo w innych sytuacjach, w których ty byłaś albo ty byłeś w lepszym nastroju, ty pomagałeś, tak? W różnej formie, czy finansowo, czy w jakikolwiek inny sposób, tak? Czy w formie tej rozmowy, czy pomocy, czy spotkania, dlatego że tego aktualnie potrzebowałaś, czy potrzebowałeś. I teraz co? Chodzi o to, że tutaj nie ma pustki. Rozumiecie, jak ja daję pomoc, to niekoniecznie ta osoba, której ja daję pomoc, mi pomoże, ale pomoże mi ktoś w ogóle z nie wiadomo skąd. W moim życiu wygląda to tak, że jak ja proszę Boga, a o tym zrobię inny film, jak się prosi Boga, tutaj na razie o przyjmowaniu, to jak ja proszę Boga, to ja dostaję od Boga wszystko, o co poproszę. Tylko my czasami, wiecie, nie wiemy, o co prosimy i nie wiemy, jak rozpoznać boskie działanie w naszym życiu. Ale to nie na ten film.
I teraz tak, przyjmując, co jest ważne, jeśli ja przyjmuję i czuję wewnętrzny dyskomfort, czuję poczucie winy z powodu tego, co otrzymałam, czuję się źle z tym, to energia przyjmowania nie płynie. Czyli tak naprawdę, kochany i kochana, w momencie, kiedy są jakiekolwiek sytuacje w Twojej świadomości, to znaczy, że Ty nie przyjęłaś, Ty nie przyjęłeś tego, co dostałeś, bo już się zastanawiasz, a może czy musisz oddać, czy musisz komuś coś dać w zamian, tak? To nie jest przyjęcie. Przyjmięcie jest, ja dziękuję, jestem we wdzięczności za to, że to otrzymałam, czy otrzymałem. Cieszę się tym, sprawia mi to radość, nie dyskomfort, bo jeśli mamy dyskomfort przy przyjmowaniu, to znaczy, kochany i kochana, nie przyjmujesz. I zadaj sobie pytanie, dlaczego? Co cię blokuje przed pełnym przyjęciem? Bo jeśli nie przyjmujesz od innych, to wiecie, świat jest takim pięknym miejscem. Nie przyjmujesz od innych, czyli ty też, kochany i kochana, nie przyjmujesz siebie w pewnych aspektach. Dlatego, że my jesteśmy istotami wielowymiarowymi. I mamy przyjąć siebie, wiecie, całkowicie. Ale całkowite przyjęcie siebie to nie jest łatwa droga, dlatego że trzeba po drodze, w tej drodze znaleźć wszystkie swoje rzeczy, których tak, ty kochany, ty kochana, nie chciałaś widzieć i nie chciałeś widzieć. A tego w momencie, kiedy doświadczamy życia, mamy bardzo dużo takich sytuacji, które chcemy po prostu przemilczeć, nie wspominać, no bo były za trudne dla nas i chcielibyśmy je gdzieś tam zostawić. No i to też jest przyczyna, tak? Bo to też w zależności, kochany i kochana, jak wyglądało twoje przyjmowanie w domu. Czy jeśli dostawałaś, czy dostawałeś prezenty jako dziecko, czy mogłeś je przyjmować, czy one później na przykład były ci zabierane, albo może było ci wygadywane, że ile ty bierzesz, czy nie możesz brać, bo wykorzystujesz innych, czy manipulujesz. Różne sytuacje mogły nam się dziać w życiu. Ale tutaj najważniejsze jest twoje, kochany, kochana, rozpoznanie. Czy jeśli otrzymuję coś od kogoś, w jakiejkolwiek formie, czy ja się czuję z tym dobrze? Czy to jest okej dla mnie? Bo tutaj, tak kochany i tak kochana, tu masz swoje odpowiedzi. To jest, wiecie, teraz dla męskiego przyjdzie ta okazja, ten deal życia. Rozumiecie? Przychodzi ten deal życia i pytanie jest, co ty masz tu? Czy ty w tym momencie, jak ty dostajesz ten deal życia, czy ty przyjmujesz to, że to jest to, ogarnę, zrobię i będę to miał? Czy co ty robisz? Czy mówisz nie i patrzysz w wątpliwości, co się tam może zepsuć, żeby to nie wyszło? No i okej, wątpliwości są drogą, żebyśmy sobie poradzili w biznesie z rzeczami, które do nas płyną, ale też ta wątpliwość jest blokadą, którą ty sam tworzysz.
Sobie. A wszechświat mówi, pokazując Ci tą możliwość, mówi, sprawdzam, czy zobaczysz, czy nie zobaczysz. No i tyle o przyjmowaniu dzisiaj, dlatego że ten temat dla mnie przyjmowania jest najważniejszym aspektem w naszym życiu, bo my mamy przyjmować w lekkości i wiedzieć, że jeśli coś otrzymujemy, to ta osoba również otrzymuje, dając nam. I to samo, jak dajemy, to zawsze dostaniemy zwrot. Nie zawsze z tej samej strony, nie zawsze od tego samego człowieka, nie zawsze w tej samej sytuacji, ale zawsze tą pomoc dostaniemy. I pięknego dnia.